Cześć, witam was w nowym odcinku na moim kanale, w którym podsumujemy najgłośniejsze i najważniejsze transfery w ligach zagranicznych podczas zimowego okienka transferowego. Zapraszam. Najciekawszym i najbardziej zaskakującym transferem w lidze niemieckiej bez wątpienia jest wypożyczenie João Cancelo z Manchesteru City do Bayernu Monachium. Cancelo w tym sezonie strzelił dwie bramki i zanotował jedną asystę w Premier League. Dla porównania w tamtym sezonie Cancelo strzelił jedną bramkę i zanotował 7 asyst. Cancelo w Bayernie najprawdopodobniej będzie grał na prawej obronie, a nie na swojej nominalnej pozycji, na jakiej grał w Manchesterze, czyli lewej. Wynika to z tego, że na lewej stronie Bayern ma już Alphonso Daviesa, czyli zawodnika, który swoje miejsce w Bayernie ma ugruntowane, a na prawej stronie Pavarda i Mazraouiego. Wypożyczenie dla Portugalczyka wydaje się, że będzie dobrą opcją ze względu na kłótnię z Pepem Guardiolą. Drugim ciekawym transferem do Bayernu jest bramkarz, który przychodzi na zastępstwo Manuela Neuera, czyli Yann Sommer. Bramkarz, który od 2014 roku występował w Borussii Mönchengladbach. Sommer zdążył już w Bayernie zagrać 3 spotkania, jak na razie w każdym z nich kończył z jedną straconą bramką, a Bayern 3 swoje spotkania w nowym roku remisował 1-1. Jeszcze jednym bardzo ciekawym transferem są przenosiny Josipa Juranovicia z Celticu Glasgow do Unionu Berlin. Juranović, czyli solidny obrońca, który jeszcze 2 lata temu grał w Legii Warszawa, a dzisiaj patrzymy na niego jako podstawowego gracza reprezentacji Chorwacji. Na mundialu Juranović zagrał we wszystkich meczach reprezentacji oprócz meczu z Marokiem o brązowy medal. Jest to też drugi najdroższy transfer do niemieckiego klubu w zimowym okienku transferowym. Transfery do Serie A w zimowym okienku nie były powalające i właściwie możemy w nich wspomnieć tylko transfery Polaków. Największym transferem dla nas wewnętrznym w Serie A było wypożyczenie Bartka Bereszyńskiego z Sampdorii do Napoli. Bereszyński, czyli zawodnik, który rozegrał bardzo dobry mundial, co warto podkreślić nie na swojej pozycji, bo na lewej obronie, a nie na nominalnej prawej obronie. Niestety Bereszyński w Napoli będzie jedynie rezerwowym zastępcą kapitana Napoli Di Lorenzo. Transferu doczekał się również Szymon Żurkowski, który po dobrym zeszłym sezonie w Empoli w rundzie jesiennej tego sezonu był jedynie rezerwowym w Fiorentinie. Polaka zatrudniła Spezia. Formalnie Żurkowski jest do Spezii wypożyczony, ale po sezonie włoski klub ma obowiązek wykupienia Polaka za ponad 3 miliony euro. Trzeba liczyć na to, że Żurkowski w Spezii się odbuduje, chociaż w debiucie, mówiąc ładnie, nie spisał się zbyt dobrze.
Skoro jesteśmy już przy Spezii, nie sposób nie wspomnieć o kolejnym Polaku, który trafia w zimowym okienku do klubu z Liturgii, czyli Przemysławie Wiśniewskim. Wiśniewski do Spezii trafia z drugiej ligi włoskiej, z Wenecji za 4 miliony euro. Najprawdopodobniej będzie on podstawowym obrońcą, który zastąpi w składzie odchodzącego do Arsenalu Jakuba Kiwiora, o którym porozmawiamy później przy okazji transferów do Premier League. Jest on bardzo podobny do Kiwiora, jest też dość szybki jak na środkowego obrońcę. Warto go obserwować, bo być może kiedyś razem z nim będzie tworzyć duet środkowych obrońców reprezentacji Polski. Bardzo ciekawym ruchem wydaje się też transfer Ole Solbakkena do AS Romy. Jest to zawodnik zakupiony z Bodo Glimt, jest to poniekąd eksperyment Jose Mourinho, który już w Serie A zdążył zadebiutować, zebrał także kilka minut z Napoli. Główną zaletą tego transferu jest to, że Roma poważnie osłabiła rywala Lecha Poznań w 1/16 Ligi Konferencji. W zimie wydarzył się też jeden bardzo ciekawy transfer bramkarza. Guillermo Ochoa wrócił do Europy, a konkretnie do Salernitany. Bramkarz, który jest wszystkim bardzo dobrze znany, głównie z Mistrzostw Świata 2014 i tych, które odbyły się miesiąc temu w 2022 roku. Ochoa jak na razie bardzo dobrze radzi sobie we Włoszech, nie licząc meczu z Atalantą, podczas którego stracił aż 8 bramek. Najciekawsze i najdroższe ruchy transferowe w tym okienku poczynił Olympique Marsylia, który ściągnął do swojego składu Rusłana Malinowskiego, Azzedine Ounahiego i Vitinha z Bragi. Ten pierwszy do Marsylii przychodzi na zasadzie wypożyczenia z włoskiej Atalanty. Malinowski to doświadczony wielokrotny reprezentant Ukrainy, a Ounahi to zawodnik, który był odkryciem i bardzo ważnym ogniwem reprezentacji, a jakże Maroka na Mistrzostwach Świata 2022 w Katarze. Nie sposób wspomnieć o Vitinhi, który do Olimpiku przychodzi za jakieś 32 miliony euro i tym samym bije rekord transferowy do klubu. Te transfery potwierdzają mistrzowskie aspiracje Marsylii, która w tym momencie zajmuje trzecie miejsce w lidze ze stratą 5 punktów do pierwszego PSG i 2 punktów do drugiego Lens. Ciekawy ruch poczyniła Toulouse, która ściągnęła ze Stali Mielec Saida Hamulicia za 2,5 miliona euro, co jest rekordem otrzymanej kwoty za piłkarza ze Stali Mielec. Stal Hamulicia latem kupiła za 150 tysięcy euro, a więc zarobiła na nim plus minus 2 miliony 350 tysięcy euro. Hamulić w Ekstraklasie w 17 meczach zdobył 9 bramek i jest liderem klasyfikacji strzelców polskiej ligi. Toulouse, która będzie w tym sezonie walczyła o miejsce w najlepszej ósemce ligę, na pewno będzie bardzo liczyła na jego gole.
W lidze hiszpańskiej transferów zbyt dużo nie mieliśmy, ale kilka ciekawych do podsumowania się znalazło. W ostatni dzień okienka do Realu Betis na wypożyczenie trafił Ayoze Perez, który ostatnimi czasy ma zjazd formy i nie przypomina siebie z tego chyba najlepszego sezonu 2019-2020. Jeżeli Perez wróci do formy, będzie ważnym ogniwem dla Betisu, który aktualnie zajmuje szóste miejsce w La Lidze i walczy o Ligę Mistrzów. Spodziewanym i niespodziewanym transferem są przenosiny Memphisa Depaya do Atletico Madryt. Spodziewanym po Depay był poniekąd z Barcelony wypychany, ale ruch w stronę defensywnego Atletico niewątpliwie jest niespodziewany. Depay według mnie nie pasuje do taktyki Cholo Simeone, u którego napastnicy więcej pracują w defensywie. Jest to transfer a la João Felix, który też trafił do Atletico kompletnie nie pasując do ich taktyki. Ostatnim ciekawym transferem do La Liga jest transfer z Dynamo Kijów do Girony Wiktora Cygankowa za 5 milionów euro. Cygankow, który rzeczywiście jest wart około 22 milionów euro, będzie bardzo ważnym ogniwem w zespole z Katalonii. Girona aktualnie zajmuje 12. miejsce w lidze, ale ma tylko 2 punkty przewagi nad strefą spadkową, więc taki zawodnik doświadczony, wielokrotny reprezentant swojego kraju i zawodnik, który ma na swoim koncie występy w Lidze Mistrzów i Lidze Europy, będzie kluczową postacią w układance Michela. Nie sposób zacząć podsumowanie okienka w Premier League od kogoś innego niż Chelsea. Zespół z Londynu sprowadził w tym okienku Enzo Fernandeza, Michailo Mudryka, Badiashila, Madueke, Gusto, Santosa, Fofanę i wypożyczyła João Felixa. Chelsea tak jak w letnim okienku wydaje dużo. Zobaczymy, jak to wszystko zostanie poukładane przez Grahama Pottera i przede wszystkim czy Chelsea w końcu zacznie grać na miarę oczekiwań. Największe wrażenie robią oczywiście transfery Enzo Fernandeza, Michailo Mudryka, Benoit Badiashila i João Felixa. Po mundialu Enzo nie trzeba chyba nikomu przedstawiać, najlepszy młodzieżowy gracz na Mistrzostwach Świata. W Benfice w tym sezonie zdobył 4 bramki i zanotował 7 asyst. Warto podkreślić, że transfer za 121 milionów euro jest rekordem transferowym na Wyspach Brytyjskich. W każdym razie, jeżeli Enzo dobrze się zaklimatyzuje, to Chelsea będzie miała z niego bardzo duży pożytek. To samo można powiedzieć o Michailo Mudryku, który kapitalnie pokazał się w barwach Szachtara Donieck w Lidze Mistrzów w tym sezonie. Strzelił 3 bramki, zanotował 2 asysty. Też dzięki niemu Szachtar na wiosnę zagra w Lidze Europy.
Kolejnym młodym graczem w Chelsea jest Benoit Badiashile, bardzo młody francuski środkowy obrońca, który w tym momencie jest wart 40 milionów euro. Do zespołu z Londynu trafia też na półroczne wypożyczenie Joao Felix, który po nieudanej przygodzie w defensywnym Atletico trafia do Chelsea. Już w pierwszym meczu zaprezentował się bardzo dobrze do czasu otrzymania czerwonej kartki. Łącznie Chelsea w tym okienku wydała ponad 300 milionów euro. Z Chelsea przenosimy się na drugą stronę Londynu, do Arsenalu. Najbardziej interesował nas oczywiście transfer Jakuba Kiwiora z Spezii za 25 milionów euro. Nie jest to transfer do pierwszego składu, ale dla Kiwiora będzie to szansa do dużego rozwoju pod okiem Mikela Artety i także możliwość zdobycia Mistrzostwa Anglii, które dla Arsenalu jest coraz bliżej. Też jest to dla Kiwiora nagroda za niekonwencjonalną drogę kariery, która wiodła przez belgijski Anderlecht po słowacką Żylinę. Do Arsenalu trafia także Leandro Trossard, który w tym sezonie kapitalnie spisywał się w Brighton. Strzelił 7 bramek i zanotował 3 asysty. To wszechstronny zawodnik zaawansowany technicznie, inteligentny, ma też duże doświadczenie na poziomie Premier League, tak ocenił go Mikel Arteta. W północnym Londynie zawita także Jorginho, który będzie uzupełnieniem składu w środku pola kanonierów i zmiennikiem Thomasa Parteya. Dla Włocha będzie to także szansa na odbudowę formy, która uciekła wraz z końcem Euro 2020. Bardzo ciekawym transferem wydają się być przenosiny Saszy Lukicia z Torino do Fulham, który wydaje się być nawet lepszym zawodnikiem od Westona McKenniego, który trafia do Leeds United. Lukic to przede wszystkim zawodnik, który w Torino grał aż 6 lat. W Serie A zanotował ponad 150 występów, jest to także reprezentant Serbii na ostatnich mistrzostwach świata. Za to Weston McKennie, który w tym sezonie w Juventusie zawodzi. Amerykanin w Leeds może mieć trudną przeprawę, głównie z tego powodu, że w Anglii będzie on musiał być bardziej pracowity niż w Juventusie, więc w Fantasy Premier League jakby co lepszą opcją wydaje się zapewne tańszy od McKenniego Lukic. Cofnąłbym się w tym momencie do początku okienka transferowego, transferu konkretnie Cody'ego Gakpo z PSV do Liverpoolu za 42 miliony euro. Rewelacja Mistrzostw Świata w Katarze, na których zdobył 3 bramki. Chociaż na razie Holender nie świeci najjaśniej jak mógłby świecić, to warto pamiętać, że Liverpool w tym sezonie ogólnie nie spisuje się zbyt dobrze. W Eredivisie w rundzie jesiennej zdobył 9 bramek i zanotował 12 asyst, a więc najlepsze momenty w Liverpoolu zapewne dopiero przed nim.
Trzecim największym transferem do Premier League w tym okienku jest transfer z Evertonu do Newcastle United Anthony'ego Gordona. Będzie on miał trudną przeprawę w Newcastle z racji chyba lepszych zawodników w składzie podstawowym. Gordon też w tym sezonie nie gra zbyt dobrze, tylko 3 strzelone bramki i nie jest tym samym zawodnikiem, którego oglądaliśmy w zeszłym sezonie. Wartym uwagi transferem, właściwie wypożyczeniem jest też Marcel Sabitzer, który na pół roku zamienia Monachium na czerwoną część Manchesteru. Zawodnik, który nie ma co ukrywać, po jak na razie nieudanej przygodzie w Monachium przenosi się na odbudowę do United. Z ciekawszych ruchów Southampton skraca wypożyczenie Jana Bednarka z Aston Villa. Dzięki temu być może Polak będzie grał więcej niż w klubie, w którym cały czas mamy innego Polaka, Matiego Casha. Także Antonio Conte w końcu doczekał się wymarzonego wahadłowego. Pedro Porro zamienia Sporting Lizbona na północny Londyn. A więc to już by było na tyle. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. Zachęcam do stawiania łapki w górę, a także subskrypcji kanału, też do komentowania tego filmu i chciałbym poznać waszą tutaj opinię na temat tych wszystkich transferów. Trochę ich było. Widzieliśmy, najwięcej wydała Premier League, to wszystko przez oczywiście Financial Fair Play. A więc jak widać, ono jednym pomaga, ono jednym szkodzi. To można porównać tutaj sobie na przykład Hiszpanię, która przez te zabiegi praktycznie nie może kupować piłkarzy, ale ja was zachęcam do komentowania, do podzielenia się swoją opinią, a tymczasem ja już wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka.